Zapowiedzieliśmy we wrześniu akcję charytatywną dla zwierząt przebywających w kociarni, przebywających w schronisku. Tradycyjnie od wielu, wielu lat robimy zbiórkę dla zwierząt, by łatwiej mogły przetrwać zimę. Ta akcja ogłoszona we wrześniu daje szansę, żeby powoli kluby ośmiu i szkolne koła wolontariatu w szkołach, bo to jest główna baza dla nas, mogły po prostu zbierać tę karmę swoim tempem, namiarem swoich możliwości, a dzisiaj jest finał.
Głównie przewieźliśmy karmę dla psów i dla kotów, chociaż były też paczki z różnymi innymi rzeczami, przede wszystkim koce, ale i jakaś chemia też się pojawiła, także te dary były na szczęście róż-, różnorodne.
Liczymy, że tych darów dojedzie jeszcze, bo to dopiero początek, minuta po trzynastej praktycznie, więc liczymy, że będzie ich i, i obdarujemy zwierzęta w schronisku i w kociarni.
Dla kotów uzbieraliśmy ponad trzydzieści trzy kilo, a karmy dla psów było prawie sto kilo. Yy, i mokrej, i suchej. Także uczniowie S P sześć ładnie się sprawili i cieszymy się bardzo, że był taki szeroki odzew w naszej szkole dla potrzebujących zwierząt.
Uczniowie chętnie biorą udział. Już dzisiaj miałam telefony, że w związku ze zmianą nauczania od dzisiejszego dnia niektóre szkoły będą miały karmę za tydzień, ponieważ wymienią się klasy pobytem w szkole. I ta akcja, właściwie ten dzisiejszy dzień, finał, to taka kulminacja zbiórki, ale ona jest prowadzona później przez kluby przez cały rok. I teraz jest bardzo trudno, ale zawsze mówię o tym, żeby pozyskać kilku wolontariuszy do pracy w kociarni, do pracy w schronisku. To jest zadanie trudne, bo spacery sobota, niedziela, to jednocześnie rodzice wtedy opiekują się swoimi dziećmi. To sobota, niedziela jest trudna, ale pozyskujemy wtedy rodziców, bo dzieci bardzo chcą i rodzice uczestniczą również w tych działaniach.